Nie minęły nawet dwa tygodnie od publikacji ostatniego materiału o dodatku do magazynu LEGO Ninjago, a już się pojawiła kolejna informacja. Tradycyjnie każdy zostawia łapeczkę w górę, aby jak najwięcej osób mogło się dowiedzieć o dodatku do jednego z przyszłych wydań magazynów LEGO Ninjago, jak i również zachęcam Was do zostawienia subskrypcji na moim kanale wraz z dzwoneczkiem, by nie przegapić kolejnych odcinków z tej serii, a dla motywacji wyświetlam ostatnich dziesięciu nowych subskrybentów. Koniecznie oglądajcie ten materiał do samego końca. Aktualnie w Polsce wciąż jest dostępne wydanie magazynu LEGO Ninjago z minifigurką Złotego Smoka Zane'a. By the way, trwa nadal na niego konkurs do przyszłego tygodnia, więc jeżeli ktoś jeszcze nie wziął udziału, no to Was do tego zachęcam przy okazji obejrzenia tej recenzji. A już od drugiego listopada w Polsce będzie dostępne wydanie z minifigurką Kryształowego Króla, rzecz jasna w nieco uboższej wersji względem tego, co otrzymamy w normalnym zestawie z szesnastego sezonu LEGO Ninjago. Natomiast w Niemczech wciąż jest dostępne wydanie ze wcześniej wspomnianą minifigurką Kryształowego Króla w uboższej wersji i również w Niemczech od drugiego listopada będzie dostępne kolejne wydanie, tym razem z minifigurką Cole'a z szesnastego sezonu w wersji złotej i te same wydanie pojawi się w Polsce od dwudziestego ósmego listopada, ale zapewne większość z Was przyszła się dowiedzieć, jaki dodatek otrzymamy w trzynastym, a zarazem ostatnim wydaniu magazynu LEGO Ninjago na rok dwa tysiące dwudziesty drugi, właśnie po minifigurce Cole'a. Otóż otrzymamy minifigurkę Złotego Lloyda z szesnastego sezonu w wersji Oni. Lloyd w wersji Oni to nawet nie jest on. Ale jakby szczerze, dodali tą maskę Oni z zestawu LEGO Ninjago, gdyż właśnie tą minifigurkę na ten moment można dostać jedynie w złotym Ultra Smoku Lloyda, który kosztuje katalogowo siedemset złotych, no to byłby totalny sztos i totalny must have, jeżeli chodzi o zakończenie roku dwa tysiące dwudziestego drugiego pod względem gazetek LEGO Ninjago. A tak to otrzymaliśmy co? Główeczkę, którą można dostać w większości minifigurek Lloyda z podobnego okresu oraz włoski z bandaną, którą mogliśmy dostać we wrześniowym wydaniu magazynu LEGO Ninjago z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, który trafił do sprzedaży ponad miesiąc temu. No i jeżeli chodzi o wyposażenie, no to także nie mogło zabraknąć rzadko spotykanego i wymierającego naramiennika z kataną, który staje się powoli standardem, oraz pewnego młota czy nawet włócznię, który prezentuje się naprawdę ciekawie. I jeżeli miałbym wystawić ocenę dla tego dodatku w skali od jeden do dziesięciu, no to gdyby dali tam maseczkę Oni, no to pewnie zyskałaby największą notę dziesięć na dziesięć, a tak to jedynie otrzymają ode mnie dziewiąteczkę. Jeżeli chodzi o premierę, a raczej kiedy te konkretne wydanie magazynu trafi do sprzedaży w obu krajach, no to w Niemczech te wydanie trafi do sprzedaży od dwudziestego dziewiątego listopada, natomiast w Polsce na te wydanie musimy czekać aż do dwudziestego siódmego grudnia i przypomnę jeszcze raz, jest to ostatnie wydanie magazynu LEGO Ninjago w tym roku, Ale to jeszcze nie jest koniec serii LEGO Ninjago w kontekście nie tylko gazetek, ale i również serialu, mimo że Tommy Andresen postanowił odejść z serii LEGO Ninjago. A tak ogólnie, to pamiętacie przecieki, które wam przedstawiałem w zeszłym roku w podobnym okresie? No to one nie pochodzą wcale z Niemczech, Włoch, Hiszpanii czy Portugalii, a tak naprawdę one pochodzą z Grecji, czyli taka analogiczna sytuacja jak miała miejsce w październiku, jak i również w grudniu. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym dodatku, jaka jest wasza ocena i czy planujecie się zaopatrzyć właśnie w te wydanie magazynu. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to zostawcie komentarz o treści Lloyd Oni. Tradycyjnie zachęcam was do zajrzenia i zaobserwowania moich social media i widzimy się już niedługo.